Pogadajmy o tragicznych wydarzeniach związanych z eksploracją kosmosu. Eksploracja kosmosu to jedno z najbardziej ambitnych przedsięwzięć, jakie podjęła ludzkość. To historia wielkich triumfów, przełomowych odkryć, ale także nieuniknionych tragedii. W przestrzeni, gdzie każdy błąd może kosztować życie, granica między sukcesem a katastrofą bywa niezwykle cienka. Każdy wypadek, każda strata były lekcjami, które ukształtowały nasze podejście do eksploracji wszechświata. Za każdą misją kryje się nie tylko technologia, ale także ludzie, ich odwaga, pasja i marzenia o przekroczeniu kolejnych granic. W cieniu wielkich sukcesów kosmicznych kryją się też dramaty, które wpłynęły na rozwój standardów bezpieczeństwa i technologii, czyniąc loty kosmiczne najbardziej niezawodnymi. W tym filmie cofniemy się w czasie, aby opowiedzieć o najbardziej dramatycznych momentach w historii eksploracji kosmosu, o tragediach, które ukształtowały nasze marzenia o gwiazdach, ale i przypomniały, jak wielkie ryzyko podejmują ci, którzy wyruszają poza granice Ziemi. Pierwszy przypadek śmierci astronauty podczas lotu kosmicznego miał miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, kiedy radziecki statek Sojuz jeden uległ katastrofie. Władimir Komarow, jedyny członek załogi, zginął podczas próby powrotu na Ziemię. Katastrofa była spowodowana serią technicznych usterek, które objęły zarówno system orientacji, jak i awarię głównego spadochronu kapsuły. W rezultacie statek uderzył w ziemię z ogromną siłą, co doprowadziło do całkowitego zniszczenia pojazdu. Był to pierwszy sygnał ostrzegawczy, jak istotne jest skrupulatne testowanie sprzętu i systemów kosmicznych przed im użyciem w misjach załogowych. W tym samym roku, po drugiej stronie żelaznej kurtyny, NASA doświadczyła swojej pierwszej tragedii. Podczas testów naziemnych w module załogowym Apollo jeden doszło do pożaru. Astronauci Gus Grissom, Ed White i Roger Chaffee, przygotowujący się do pierwszej misji programu Apollo, zginęli wskutek uduszenia. Ogień rozprzestrzenił się błyskawicznie w atmosferze czystego tlenu używanej w module. Tragedia ta nie tylko opóźniła program Apollo, ale również doprowadziła do wprowadzenia licznych ulepszeń technicznych, w tym zmiany materiałów wewnątrz kabiny i modyfikacji systemu awaryjnego otwierania włazu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku radziecka misja Sojuz jedenaście zakończyła się tragicznym finałem.
Georgi Dobrowolski, Wiktor Pacajew i Władysław Wołkow stali się pierwszymi ludźmi, którzy zginęli w przestrzeni kosmicznej. Po zakończeniu swojej misji na pierwszej stacji kosmicznej Salut jeden kosmonauci rozpoczęli powrót na Ziemię. Niestety w wyniku awarii zaworu w module ciśnieniowym doszło do dekompresji kabiny. Załoga zginęła w ciszy, zanim zdążyła zareagować. Wypadek ten podkreślił konieczność wprowadzenia skafandrów ciśnieniowych podczas kluczowych etapów misji, takich jak start i lądowanie. dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku doszło do jednej z najbardziej wstrząsających tragedii w historii NASA. Prom kosmiczny Challenger rozpadł się zaledwie po siedemdziesięciu trzech sekundach od startu, zabijając całą siedmioosobową załogę, w tym Christinę McAuliffe, która miała być pierwszym cywilnym uczestnikiem misji kosmicznej. Katastrofa była spowodowana awarią uszczelek w rakietach wspomagających, które w niskich temperaturach nie spełniły swojej funkcji. W wyniku tego gorące gazy przedostały się do głównego zbiornika paliwa, powodując eksplozję. Wydarzenie to stało się punktem zwrotnym w podejściu do zarządzania ryzykiem i komunikacji wewnętrznej w NASA. Zrewidowano procedury techniczne, a także poprawiono szkolenia i procedury awaryjne. pierwszego lutego dwa tysiące trzeciego roku prom kosmiczny Columbia rozpadł się podczas ponownego wejścia w atmosferę. Wszystkich siedmiu astronautów na pokładzie zginęło. Tragedia była wynikiem uszkodzenia osłony termicznej na skrzydle promu podczas startu. Uszkodzenie to powstało w wyniku oderwania się kawałka pianki izolacyjnej z głównego zbiornika paliwa. Gdy Columbia ponownie wchodziła w atmosferę, gorące gazy dostały się przez uszkodzenie do wnętrza skrzydła, co doprowadziło do rozpadu statku. Katastrofa ta po raz kolejny wymusiła na NASA zrewidowanie procedur bezpieczeństwa, w tym szczegółowe badania uszkodzeń podczas lotu i opracowanie strategii awaryjnego naprawiania osłon termicznych. Każda z tych tragedii miała ogromny wpływ na rozwój eksploracji kosmosu. Cztery osoby zginęły w wyniku katastrof w przestrzeni kosmicznej. Załoga Sojuza jedenaście i Sojuza jeden. Aż siedemnaście osób zginęło w wyniku katastrof podczas startu, lądowania lub innych krytycznych etapów misji. Pomimo wielkich strat, każda z nich prowadziła do istotnych zmian technologicznych i organizacyjnych. Tragedie te przypominają, że eksploracja kosmosu jest przedsięwzięciem o wysokim ryzyku, ale jednocześnie pokazują determinację ludzkości w dążeniu do odkrywania nieznanego.
Dziś, dzięki zaawansowanym technologiom i rygorystycznym procedurom, bezpieczeństwo misji kosmicznych znacznie wzrosło, co pozwala optymistycznie patrzeć na przyszłość eksploracji wszechświata. Dziękuję. Cześć.